Siemanko, sobota i dwa kursiki ode mnie bardzo szybko, bo już o 15:30 pierwsze spotkanie w lidze niemieckiej. Będący w kryzysie już chyba można to powiedzieć otwarcie Bayer Leverkusen podejmuje Union Berlin. I tutaj znalazłem sobie typ na bramki poniżej 3,5 za złoty 80. Polecam do zagrania. I podobny kurs złoty 70 mamy w STS-ie na spotkanie Juventusu z Hellas Veroną. Opcja obydwie drużyny strzelą bramki na nie. Bo tu myślę, że będzie zwycięstwo do zera pewnie starej damy. Hellas nic takiego nie reprezentuje. Ostatnio mieli dobrą końcówkę z Milanem, ale to jest za mało na Juve, które pewnie sobie dzisiaj powetuje straty punktów z Ligi Mistrzów i pewnie pokona u siebie Hellas, więc takie dwa typki. Mam nadzieję, że ładnie to wszystko posiada i będzie z tego trochę forsy. Pozdrawiam, siemanko.